Witam, witam. Dzisiaj typy z trasy. Jak wiadomo, Ligi Mistrzów nie gram, ale są trzy mecze z Serii A, także wytypowałem sobie tam zwycięstwo Fiorentiny z Udinese. No gram na Fiorentinę, gdyż na własnym boisku jest drugą najlepiej punktującą ekipą. Dodatkowo są bardzo zmotywowani, gdyż puchary mają na wyciągnięcie ręki. Udinese już nie gra o nic, tak jak zawsze, praktycznie co sezon, środek tabeli. No i tyle, dlatego myślę, że zmotywowana Fiorentina po prostu zgarnie tutaj 3 punkty. Do tego mecz Atalanty z Torino, typuję plus 8,5 rzutów rożnych. Kurs na taką linię jest 1,50 kilka był, nie pamiętam już, chyba z 4. I co? Atalanta straszny zjazd formy, męczą się, ale przez to, że się męczą, nabijają rzuty rożne. A jeśli spojrzymy na Torino, gdy gra z czołowymi ekipami, to tam jest sporo tych rzutów rożnych i myślę, że taka linia 8,5 jest bardzo sensowna do dubelka i no tak gram po prostu takiego dubelka i to polecam. Także trzymajcie się, na razie.